Dzień dobry, nazywam się Jakub Teler i jestem aplikantem adwokackim w Kancelarii Maruszkin. Dzisiaj chciałbym Wam opowiedzieć o naruszeniu zbiorowych interesów konsumentów, a dokładniej o jednej z form, z form tego naruszenia, czyli o greenwashingu. Ten problem nam się zmaterializował w ostatnich miesiącach. W zeszłym roku prezes Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta wszczął cztery postępowania właśnie z zakresu naruszenia zbiorowych interesów konsumentów przeciwko Allegro, D P D, D H L oraz InPost. No i w tym roku mamy kolejną falę takich postępowań wszczętych przez prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta przeciwko Tchibo, Zarze oraz Boltowi z tego samego zakresu, czyli z zakresu greenwashingu. I przechodząc od takiej podstawy, czyli czym, czym w zasadzie jest to naruszenie interesów konsumentów, czym jest green, czym jest greenwashing, jest to wszelkiego rodzaju komunikacja, twierdzenia, oświadczenia, które dotyczą firmy, oferowanego produktu, oferowanej usługi, które gwarantują jakieś określone właściwości ekologiczne, które mówią o ekologiczności i ta, i ta komunikacja jest albo przesadzona, albo nie jest do końca prawdą, bądź też nie zawiera firma wystarczających dowodów, aby, aby to twierdzenie potwierdzić. I pozwolę sobie korzystać z notatek, bo chciałbym też Państwu wszystko, wszystko powiedzieć. Takimi przykładami najprostszymi greenwashingu to jest chociażby taki cherry picking, to się tak potocznie nazywa, czyli wybieranie danych fragmentów działalności danej spółki, danego podmiotu, które są ekologiczne i przykrywanie, przykrywanie tym samym wszelkiego rodzaju innych działalności, innych obszarów działania, które już ekologiczne do końca, do końca nie są. I także prezentowanie jakiegoś małego wycinka działalności, chociażby korzystanie z kilku samochodów elektrycznych po to, aby przykryć inne, inne obszary tej, tej działalności. W ostatnim czasie ESMA, czyli taki Europejski Urząd Nadzoru Giełd i Papierów Wartościowych, opublikował wytyczne, dokument, który pozwala nam zrozumieć, jak identyfikować greenwashing, w jaki sposób go rozpoznawać i jak też zapobiegać w komunikacji firmy, aby tego greenwashingu nie, nie uprawiać. Co do zasady są to wytyczne skierowane do instytucji, do instytucji finansowych, jednak zawierają one takie ogólne prawidła, które myślę, że pozwolą nam lepiej zrozumieć funkcjonowanie greenwashingu na, na rynku. I trzeba na samym początku pamiętać, że oświadczeniem lub twierdzeniem dotyczącym środowiska nie jest tylko hasło, czyli to nie jest tylko oświadczenie na przykład zrównoważony klimatycznie, neutralny klimatycznie, ale także wszelkiego rodzaju grafika, logo, kolor, który może sugerować jakieś ekologiczne właściwości danego produktu. I wracając do wytycznych opublikowanych przez ESMA, mamy cztery, cztery punkty, które pomagają nam w, w zidentyfikowaniu, czy dany komunikat, który, który wygłaszacie na zewnątrz do konsumentów, na pewno greenwashingiem nie jest.
Pierwszą cechą, którą musi spełniać taki komunikat, to jest rzetelność i zgodność z faktami. Przede wszystkim taki komunikat musi być zgodny z prawdą, nie może, nie może bazować na ogólnikach, to znaczy sam komunikat może być w pewnym stopniu ogólny, ale powinny znajdować się odniesienia do jakichś konkretniejszych informacji. Deklarując na przykład neutralność klimatyczną wielką czcionką, należy odnieść się do strony internetowej, która nam pokaże, w jaki sposób ta neutralność jest osiągana. Drugą cechą to jest, to jest dostępność tych informacji, czyli te informacje nie mogą być ukryte w jakichś dokumentach wewnętrznych spółki, one powinny być udostępniane konsumentom. Najlepiej jest, aby były jakieś odniesienie do tego zawarte na etykiecie opakowania chociażby, albo w, jeżeli jest to kampania marketingowa, aby był, aby było odniesienie do konkretnej strony internetowej, na których konsumenci znajdą badania, materiały, dokumenty, które potwierdzą te deklarowane, deklarowane przez podmiot wartości. No i właśnie trzecią, trze, trze, trzecią cechą, którą wskazuje nam ESMA, to jest, że takie oświadczenie musi być poparte dowodami. I chodzi tutaj o dowody, które rzeczywiście spółka, spółka przeprowadziła. Są to dowody, które powiedzmy bazują na jakichś badaniach naukowych, które zostały zweryfikowane jakimiś, jakimiś metodami, którymi spółka może się, którymi spółka może się pochwalić. I czwartym, czwartą cechą to jest, że muszą być to oczywiście, da, oczywiście dane aktualne. I tu zwracam Państwu uwagę, że aktualność w tym kontekście polega między innymi na tym, że jeżeli macie Państwo chociażby butelkę, ona jest wykonana w trzydziestu procentach z materiałów pochodzących z recyklingu. Komunikujecie to Państwo teraz, to jest zaleta tego produktu dla, w oczach konsumenta, może go to zachęcić do kupna. Zwracam uwagę, że w najbliższym czasie wejdą w życie przepisy rozporządzenia P P W R, gdzie będzie to już wymóg prawny, zawarcie takich trzydziestu procent recyklatu w, w opakowaniu i wtedy, i wtedy chwalenie się taką cechą opakowania jest już, jest już greenwashingiem, jest już uznawane za, może być uznawane za naruszenie zbiorowych interesów konsumenta, bowiem to oświadczenie nie wykracza poza, poza obowiązujące wymogi prawne. I jeżeli chcielibyście się Państwo, jeżeli chcielibyście się dowiedzieć czegoś więcej o, o P P W R, o wymogach, o obowiązkach, które będą czekać na producentów, na wytwórców, dystrybutorów wszelkiego, wszelkiego rodzaju produktów związanych z opakowaniami, zachęcamy na nasze szkolenie Rewolucja opakowaniowa, które odbędzie się dwudziestego czwartego lutego. Zapisy są na naszej stronie internetowej. I chciałbym na sam koniec pokazać Państwu taką listę pięciu pięciu kroków, w jaki sposób rozpoznać, czy dany komunikat jest, jest greenwashingiem, czy nie jest. Należy sobie odpowiedzieć na pytanie, co dokładnie twierdzę, to znaczy, czy, czy da się zrozumieć moją wypowiedź bez żadnych dopowiedzeń. Jeżeli formułujemy jakiś określony komunikat, twierdzenie, ono powinno być sformułowane w ten sposób, aby konsument wiedział, co ono oznacza. Czyli jeżeli deklarujemy neutralność klimatyczną, należy się odnieść do konkretnych, do konkretnej informacji, co przez to, co przez to rozumiemy. Dodatkowo należy sobie zadać pytanie, czy mówię jedynie o części, o części swojej działalności, jakiejś fragmencie, czy o całości. To, tak, to także trzeba zaznaczyć konsumentowi, czy dane twierdzenie dotyczy jednego produktu, jednej usługi, czy też całości działalności firmy. Trzecie pytanie to jest, czy mam na pewno dowody i metodologię, czyli jak zbadać to, ten określony komunikat, a także czy klient, konsument ma udostępnione materiały, tak aby mógł się z nimi zapoznać i zweryfikować to twierdzenie. Czwartym krokiem to jest, czy komunikujemy to wszystko w sposób spójny, czyli czy na stronie internetowej, w komunikatach, w komunikatach marketingowych na pewno jest zawarta ta sama, ta sama informacja. No i piąte pytanie to jest, czy te dane są na pewno, na pewno aktualne. Dzisiaj to by było na tyle. Chciałem Państwu przedstawić jedynie krótko zagadnienia greenwashingu. Tak jak wspomniałem, P P W R będzie na, będzie na naszym szkoleniu, także, także, także greenwashingiem zajmiemy się na, na wcześniej przedstawionym szkoleniu dwudziestego czwartego lutego, do czego Państwa zachęcam. Zachęcam do udziału. Dziękuję bardzo serdecznie.